To nieprawda, że aby zdać egzamin na prawo jazdy, wystarczy nauczyć się kodeksu drogowego, czyli ustawy Prawo o ruchu drogowym plus rozpo- rozporządzenia do tej ustawy wydane. No właśnie, co jest w testach na prawo jazdy? W testach na prawo jazdy oprócz pierwszej pomocy są pytania z obsługi pojazdu, z zakresu obowiązkowego wyposażenia pojazdu, z podstaw budowy pojazdu, z techniki jazdy, z jazdy energooszczędnej, więc zdecydowanie nie wystarczy Wam kodeks drogowy, ale z drugiej strony cały kodeks drogowy i tak Wam jest do niczego niepotrzebny, bo jest tam masa przepisów, które Was kompletnie nie dotyczą. I już Ci mówię, za co masz płacić. Masz płacić za to, że masz dostęp do pewnej i pełnej bazy egzaminacyjnej, identycznej z tą, która jest w ośrodku ruchu drogowego. Ta baza egzaminacyjna zawiera prawidłowy klucz odpowiedzi, a odpowiedzi